Yo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Tomb Raidera. E, kontynuujemy swoją niesamowitą przygodę. E, skończyliśmy w obozie, gdzie nasze ziomki próbowały odpalić łódkę, ale im to nie szło coś. E, udaj się do obozu rozbitków. E, dobra, czyli do przodu? Tak, do przodu i w prawo. No dobra. E, dawno mnie nie było w grze, bo nie ukrywam, że ponagrywałem sobie trochę w, na zapas odcinków, nie? Ale... Ale zobaczymy, co tu trzeba zrobić, bo nie pamiętam. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Dawaj stąd larka. Pyk. To to jeszcze pamiętam, jak się otwiera. Aż taki nob nie jestem. Bob nob. Co, nic tu nie ma? Musi coś być. A w ogóle sobie patrzyłem, zanim wszedłem do gry, patrzyłem sobie na Steamie osiągnięcia. Yy, I mamy w osiągnięciach, żeby... A, ja nie mam strzał. Uuu. Uuu. Nie ma tu gdzieś strzał na zbyciu? E, patrzyłem sobie osiągnięcia, to jest... A, ja pamiętam, w poprzednim odcinku mieliśmy iść po tę skrzynkę. Dobra, to pójdziemy tam w sumie, czemu nie? Um, patrzyłem sobie osiągnięcia, no i są takie osiągnięcia typu... <laughs> typu osiągnij coś tam, nie? <laughs> Ale nie no, chodzi mi o to, że są osiągnięcia, na przykład zabij ileś tam zwierząt, e, zdobądź ileś czegoś tam, czegoś tam. Jak ja tu mam wejść, przepraszam bardzo. No ja wiem, że można wejść dwa razy po ścianie, ale nie, chyba zbytnio nie tutaj. Tu da się biegać? Nie no. Hmm, ciekawe, interesujące. Dobra, zwijam stąd. I na przykład jest jak osiągnięcie, żeby zabić duże zwierzęta, czyli jelenie, dziki i wilki. Małe zwierzęta, króliki i jakieś coś tam jeszcze. To też jest małe zwierzę? Ciastka z krabem, odblokowane osiągnięcie. Ale jaja. Mogę go wytentegować? Chyba nie da się. A może ja tym muszę tam podpłynąć, co? Czy nie? To się tak świeci tylko w moich oczach? Ta linka? No, chyba ogólnie się świeci. Aha, dobra, teraz już czaję, o co tu chodzi. Tylko że ja mam jedną strzałę. Czy ja to zrobię?
Okej, czyli jeżeli trafię tą strzałą, to ona się nie kończy. No dobra. To jest jakiś plus, ale nie powiem, że jedna strzała w łuku mnie martwi, bo łuk to jest moja ulubiona broń w tej grze. Nie będę ukrywać. Chociaż kurczę, brakuje mi tego lepszego zabijania po cichu, nie? Bo duszenie łukiem to jest takie passé, bym powiedział. <laughs> Jak to się mówi w mieście. Takie, nie, niezbyt mi to pasuje do cichego zabijania. Wejdź na to. Wow, ale kamerę obróciło. Dobra, gitara się ma. A tam też coś jest, chyba że stamtąd przyszliśmy. Oby to było coś wartościowego. A, gówno, jak zwykle. Dobra. Idziemy do naszych ziomków. E, dowiedzieć się, jak tam idzie naprawa łódki i w ogóle wszystko. Tak. I trzeba znaleźć koniecznie gdzieś strzały, bo nie odpowiada mi to, że nic nie mamy. Nic nie mamy. Gindzikusie. Jep, jep, klas, las. Wyciągnąłem z niego jakąś strzałę? Nie. Szkoda. Kurde, wysyłają mi te na Facebooku rzeczy różne.
Sam. Jestem.
No jest moja dziewczynka.
Ej, wycisz, jep, jep. Znaczy telefon, nie użytkownika.
Alex będzie zawiedziony, że to przegapił.
Hmm.
Gdzie on jest?
E, w drodze na Endurance poszedł po narzędzia Reyes.
Jonah, sprawdź ten podnośnik.
To chyba nasza najlepsza szansa, nie?
Musimy spróbować.
Cieszę się, że do nas dołączyłaś, Laro.
Dobra, co mam robić?
Pomóż mu.
Żeby to w miarę swobodnie unieść, będziemy potrzebować wielokrążka.
Jezu, jakie brzydkie słowa.
Racja. Może spróbuję go złożyć z kilku bloczków.
Na tamtym wraku wciąż jest taki lunek. Może coś znajdę.
Bądź ostrożna.
Idziemy na tamten wrak. Dotrzyj do galeonu.
Sprawdzę, czy da się naprawić to działko.
Dobra, ja wezmę się za rozbieranie i
Dobra, to jest tam, tak? Czyli muszę iść tutaj po prawej. W tych śmieciach.
A ja mogę pomóc?
A, i tam jest linka.
Prosto nie przeszkadzaj.
Dobra. Czaję. Czaję system.
Myślisz, że da się z tego strzelać?
Trzeba by wyczyścić, ale powinno działać.
O!
Miejmy nadzieję, że nie będzie potrzebny.
O! A, kałabanga.
O! Dobra, gites malines. Teraz co? <laughs> Co dalej?
Zaskakujący.
Tutaj.
Portugalski.
Aha, dobra, mam się potem wspiąć.
Ponad stuletni.
Okej, dobra, czaję. Dobra. Ale no, masz tam przeskoczyć. O tam. No, bardzo ładnie. Jak chcesz, to potrafisz, widzisz? Wystarczy uwierzyć we wróżki.
Kim oni kurwa są? Zdaje się, że mają broń. Nie wiem, muszę pomyśleć. Radio nie działa od wielu godzin. Jesteśmy odcięci, bracie. Co cholera, co my zrobimy? Kurwa, zamknij się na chwilę, daj mi pomyśleć. Coś się dzieje. Widziałeś ten dym wydobywający się z góry?
Co to tak gada? Ups.
Ale to może oznaczać cokolwiek. Pójdziemy tam po złom.
A, stoją tam.
Myślisz, że to dobry pomysł? Może lepiej zaczekajmy na następną zmianę. Będziemy czekać cholernie długo. Coś jest nie tak, bracie. Ogarnij się.
Kurde.
Idziemy stąd po zachodzie słońca.
Nie mam dwóch strzałni. No nie mam. Kur... zgaś tę świeczkę. Poszedł drugi? A, tu jest. No dobra. Nie, moja strzała! O, mam trzy. Dobra. <laughs> Dobra, nie jest tak źle, jednak żartowałem. W tamtych zwłokach chyba znaleźliśmy dodatkowe dwie. No dobra. Znaczy dodatkowe trzy w sumie. Aha, muszę przeskoczyć tam, dobra. Czaję system. Pyk. I teraz tu na górę. Bardzo ładnie gra nam zaznacza tutaj. No dobra, ale... Mam przejść tam, czy mam iść tam? Bo ni poje maju. Jestem na miejscu. Zaraz, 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 bo ja nie rozumiem.
Tam jest.
A gdzie jest tam? A, tu muszę przeskoczyć, tak? Dobra, spróbujmy, czemu nie? Ups. Nie trafiłem. No ale cóż, najlepszym się zdarza. Na szczęście Lara ma pełno żyć.
Kim oni kurwa są? Zdaje się, że mają broń.
Ile mam strzał?
Nie wiem, muszę pomyśleć.
Jedną.
Radio nie działa od wielu godzin. Jesteśmy odcięci, bracie. Co cholera, co my zrobimy?
Musimy znowu poczekać, aż sobie pójdą.
Kurwa, zamknij się na chwilę, daj mi pomyśleć. Coś się Widziałeś ten dym wydobywający się z góry? Tak, ale to może oznaczać cokolwiek. Pójdziemy tam po zmroku. Zaraz. Myślisz, że to dobry pomysł? Może lepiej zaczekajmy na następną zmianę. Będziemy czekać cholernie długo. Coś jest nie tak, bracie. Ogarnij się. Idziemy stąd po zachodzie słońca.
Okej, on sobie odchodzi. Kija. Skija. jeden plus pięć amunicji. Dobra. O, zwłoki nie spadły. Ale jaja. Ile mam strzał? Jedną. Ale zdzierstwo. Ja, gdzie ja mam wejść? Bo ja stąd przylazłem, a tu mam wejść? Ja nie czaję tego. Gra mi każe wejść tu. Dobra. Idziemy jeszcze raz. Idziemy tak samo. Może jestem jakiś upośledzony. To jest bardzo prawdopodobne. Ale wolałbym, żeby to jednak była wina złej przekaza- źle przekazanej wiedzy dla mnie ze strony gry, ale bardzo prawdopodobne, bardzo prawdopodobne, że jestem upośledzony. A, ja to miałem wziąć, dobra. Ja nie wiedziałem, o co chodziło, nie? Jakoś się pomniejszyło strasznie. <laughs> No dobra. Schowaj w kieszeni, lecimy. Gdzie to masz? No nie masz. No, no masz, no masz ci los. Nie.
Kur... To się rozpada, wynośmy się stąd! Słuchajcie, to mogą być oni.
A, tam są typki.
Co, co teraz zrobimy? Stul pysk i schowaj się za czymś!
Ej, co teraz?
Pomocy!
O. Gitara, dawaj strzały. O, co my tu mamy? Co my tu mamy? Jasny gwint, jakiś kufer.
Tego używali skrybowie na dworze królewskim w Chinach.
A, masz rację. Nie będę się sprzeczać z kimś, kto ma rację. <gasps> Nie. Kurna. Nie wierzę w tę grę. Ta, to ja nie mogę. Dobra, tędy nie mogę. A nie mogę wrócić po prostu tędy? Tak sobie hop siup, jak byłem? Chyba nie, co?
Lipa. Urna! Ale głupota. Ale mamy za to strzały. Będziemy jeszcze raz tędy. Muszę sobie trochę na słuchawensach grę ściszyć. Pewnie na odcinku też będzie strasznie głośno. Nie ogarniam tego, nie? Te fale tak nadupcają. No dawaj, dawaj, idziesz, idziesz. Maleńka, lecisz. Lecimy tędy, hop siup. Pyk, pyk, ram pam pam. Teraz tu skaczemy, hop siup. Przeszukaj ziomka, atomka. Pyk, dobre. Lepkie ręce. Odblokowane osiągnięcie. Aha, teraz tu, no dobra. Pyk, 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 ram pam pam. No idź, idź, idź. Oh. Idziemy do naszych ziomków, wyjmujemy silnik, naprawiamy go. I teoretycznie mamy stąd odpłynąć, ale jak znam życie, to stąd nie odpłyniemy. Bo, <laughs> bo nie wiem, czy wiecie, mam zdolności przepowiadawcze. Dokładnie. I przepowiedziałem, że to jeszcze nie koniec. O cholera jasna, kuje. O, nie da się spalić. Głupie. To nie jest tak jak w Strange Brigade. E, mam zdolności przepowiadawcze. Dlaczego? Dlatego, że jak wchodziłem do gry, to było napisane czterdzieści dziewięć procent. Dokładnie. Mądre myślenie jest mądre, pamiętajcie. Wujek J J was nauczy. Dokładnie.
Alex już dawno powinien tu być.
Pomocy!
O, jest i Alex.
To doktor Whitman!
A nie, to Whitman. <laughs>
Żona! Pomocy! O!
Ilu ich jest?
Nie wiem.
Jest pan ranny?
Nikogo nie widziałem.
Ech, pewnie ich wystraszyłem. Czuję się, jakbym przebiegł maraton.
A ledwie się pan spocił.
Hmm.
Chyba jestem w niezłej formie.
Możliwe, że przyprowadził pan ich do nas, tak jak w pałacu.
Co?
O nie, to nie tak, Laro. Złapali mnie, kiedy ty ratowałaś sam.
O co tu kurwa chodzi?
No to, że jest zdrajcą, głupia.
Powiedzieli, że tylko w ten sposób pozwolą tobie i innym żyć. Ja tylko próbowałem was ostrzec.
Nie mamy na to czasu. Słuchajcie, nie wiem, na czym polega wasz problem i szczerze mówiąc, niewiele mnie to obchodzi.
Tak zwykle o sobie tylko.
Ja miałem nadzieję, że...
Słuchaj, przysięgam, że jeszcze jedno słowo i powybijam ci te wszystkie śliczne licówki.
Dość, dość tego.
Jeżeli będziemy walczyć między sobą, już przegraliśmy.
Racja. Dlatego uważam, że nie ma tematu. Jasne?
Idę po Alexa. Gdzie miały być te narzędzia?
W maszynowni. Słuchaj, on da sobie radę sam, Laro.
Dobrze. W takim razie szybciej wrócimy.
Hmm. Hmm.
Laro, poczekaj!
Weź mój łuk.
Proszę, weź ten łuk.
Co to jest za łuk?
Trzymałem go dla ciebie, od kiedy go znalazłem. Jest mocny. Wystrzelona z niego strzała przebije niemal wszystko.
Dziękuję, Jonah.
Co to za łuk? Z kosmosu! Czemu go wcześniej nie dostałem? Ło! Łuk bloczkowy, modyfikacja broni. Łuk refleksyjny. Umiejętność. Przetrwanie sześćdziesiąt siedem procent. Dobra, zróbmy to do końca. Tego nie mamy. Opanuj. I tego nie mamy, a to trzeba odblokować to. Opanuj. A cia, cia, cia. Specjalista, gratulacje, odblokowano najwyższy poziom umiejętności. Teraz Lara może się nauczyć najbardziej zaawansowanych technik. Czyli tego. Wymagany jeden punkt. Następnym tym odblokujemy ten, ten, żeby mieć to już na ten teges. Na wszystkie odblokowane na sto procent, a później zajmiemy się tymi diabelstwami. E, dobra, chciałbym jeszcze zobaczyć sprzęt, czy ten łuk jakoś da się, da się. Eee, tutaj nam zostało sporo rzeczy. Tu mam... A tu zaraz, zaraz. To mamy wszystko odhaczone, a on nie jest na stówkę? No to nie wiem, jak to działa. Eee, I łuk. Dobra, sprawdźmy ten łuk. Eee, pleciona cięciwa zwiększa obrażenia zadawane przez strzały. Eee, a to co to jest? Strzały zapalające tworzą przy uderzeniu kałużę ognia. To chcę. I później sobie odblokujemy to w takim razie. I, i co? I będziemy mieć na stówkę? Może. Jednej rzeczy nie mamy, ale to tak samo widzę, że działa tak jak z tym. Mamy wszystko, a nie mamy na stówkę. Może kiedyś to ogarnę, jak to działa. No tymczasem idziemy dalej. To jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec. Gdzie mamy iść? Halo, halo? Aloha? Tam gdzieś mam iść. O bracie, w krawacie.
To najpierw tu. Czyli z obozu w prawo. Dobra.
Laro, Endurance ugrzązł na mieliźnie za tymi klifami.
Cicho tam.
Mogłabyś użyć nowego łuku, żeby się tam dostać. Na przykład na tych skałach naprzeciw nabrzeża.
Ej, kałuża ognia zadziała na to? Jak myślicie? Lipa. Zadziała. A wygląda, jakby tam coś było, nie? No serio? Coś leży, ale zara. Iść po skrzynkę najpierw. Endurance, endurance. Czy tym tylko zjadę? Dobra, chyba muszę się przebiec, nie? No, strzały, kozak. Pomyśleli o mnie w końcu. Plast! O, spadł. Dobra, tutaj trzeba strzałami z linią... Z... Ale dobra, ja wiem. A co? Tu mi każe do tego, nie? Nie, może do tego. Nie? O ty. Dobra, już pamiętam, jak to się robi. <laughs> Aha, tamta droga jest inna, bo skrzynka jest po drodze, tak? Naciśnij E. Aha. No dobra.
Dobrze, Reyes. Zbliżam się do Endurance. Czego dokładnie potrzebujesz?
Alex, już zaczynaliśmy się martwić. Będę potrzebować klucza nasadkowego i reszty mojego zestawu. Bez tego nie naprawię łodzi.
Dobra, biorę się do roboty.
Lara idzie w twoją stronę. Powinieneś na nią poczekać.
Poczekaj na Larę.
Nie, dam sobie radę. Wchodzę.
No i lipa. W porę zauważyłem, że jest pode mną ten, kładka.
Dobrze, Reyes. Zbliżam się do Endurance. Czego dokładnie potrzebujesz?
Alex, już zaczynaliśmy się martwić. Będę potrzebować klucza nasadkowego i reszty mojego zestawu. Bez tego nie naprawię łodzi.
A to jest taki ślizg.
Dobra, biorę się do roboty.
Lara idzie w twoją stronę. Powinieneś na nią poczekać.
Lara? Nie, nie, dam sobie radę. Wchodzę, bez odbioru.
Alex, co ty wyprawiasz?
Chlap, chlap, chlap. Chlap, chlap, chlap. Ho. Ja. Ha. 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 Ja. O.
No i co powiedzieli? Co się tam dzieje? Jakaś kobieta uwolniła więźniów i zabiła wszystkich na swojej drodze. Cholera, serio? Kim ona kurwa jest? Nie wiem, myślą, że przypłynęła na tym nowym statku. Zabiła Vlada podczas łapanki. Co? Zabiła jednego z Rosjan? Nie tylko jednego. Dymi...
Potrzebuję
Ostrożnie!
No nie, do dupy z taką robotą.
wsparcia!
O ty gałganie. Leżeć tam. Jak oni mnie zobaczyli, przepraszam bardzo. Siedziałem sobie cały czas i mnie nikt nie widział. Ech, no nie wiem, jak to działa. Skombinowane to jest. Dawaj, lecisz, lecisz, ziombel. O! Co teraz? A, tu. Teraz siema. A gdzie ten drugi ziombel? Co tu był? Nie ma go. Ej, dobra, ciul z nim. Ło!
Powinno załatwić sprawę. I co do diabła powiemy ochroniarzom? Tym się nie przejmuj. Potrzebna pomoc! Wybije!
Chyba spadł. Pyk, pyk, ram, pam, pam, grobowiec w pobliżu. Też jest osiągnięcie na grobowce. A ja nie wiedziałem, że to są grobowce. Myślałem, że to są jakieś schrony czy coś. No to taki psikus, widzicie?
Czy to był...
No na początku znaleźliśmy coś takiego i tam było zejście, nie? O, co jest grane? Jest jakieś przejście? Ale beka. Ammo tam jest. Co, tak po prostu? Dobra. Zobaczmy, może coś tu jeszcze będzie. O Jezu, nie, nie chce mi się tam iść. <laughs> Nie, nie. Przykro mi, ale nie chce mi się tam iść.
Potrzebuję wsparcia!
Nic nie potrzebujesz. Uspokój się. Nie sturlaj się, ziomek. Dobre, dobre. Dobre, dobre. Co, tam się przybije? Na pewno? No faktycznie. A nie, ja to ciągnę?
Muszę znaleźć coś mocniejszego.
Hmm. Hmm. Interesting. Może ja tam muszę przejść, tam jest cel mojej podróży. No tu nie mam nic takiego, do czego mógłbym się przybić. Wracamy. O, wracaj na górę! O, głupia baba! <laughs> No, gitara. Wracamy tam. O, tu coś jest. Dotrzyj do bla bla bla. <laughs> Stamtąd przylazłem. I dobra, idziemy do tej komnaty tajemnic. Może faktycznie tamtędy trzeba przejść. Instynkt przetrwania, aha. Nie, tam trzeba iść, no patrz. Dobra, to nie wracamy do komnaty. W takim bądź razie idziemy dalej. Last, last. Tam na górze coś jest. A najpierw lektu- lekturka. Mhm. Mhm. No, coś tam ewidentnie stoi. Pyk. Halo, łuk. Nie?
Cholera, jeszcze nie mogę tego zrobić.
Brak niezbędnego sprzętu. Aha. No dobra. Niechaj tak się stanie. No, mamy obóz.
Endurance. Rozbierają okręt na kawałki.
E, może możemy tego ulepszyć. Łukacza. Karabin szturmowy. Do chwili wszystkie wcześniejsze ulepszenia. Okej. Czyli widzicie, dlatego on, on nie był na sto procent, bo mamy jeszcze teraz jakieś dodatkowe rzeczy. Granatnik, a nie, to tłumik. I jakąś lunetę zaawansowaną. Tam był granatnik. Tutaj. Za pięćset. Za pięćset. A na to nas stać? A nie, tu wszystko mamy? Ale tego nie mamy. dwieście pięćdziesiąt. dwudziestu pięciu nam brakuje. To słuchajcie, ziomki. Wrócimy sobie do tego w kolejnym odcineczku, bo już mamy trzydzieści minut. E, no i tak, i dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych odcineczków. Yo, yo!